Dobra, dawno mnie nie było, a dlaczego? Słuchajcie, schodzenie z metadonu to jest bardzo, ale to bardzo ciężka sprawa. Nagrywałem filmiki i tak dalej, tam byłem na poziomie chyba sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt mililitrów. Chciałem zrobić to za szybko, odbiło to się czkawką, że wskoczyłem na dwieście, depresja i tak dalej. Czyli tak się zesrało, że rok czasu w plecy i jeszcze depresja, tak? Teraz się leczę i tak dalej. Yy, wracam na dalszą drogę schodzenia z tego metadonu. Robiłem tam jakiś wywiad z ludźmi, którzy niby schodzili, nie wiem, ja tego nie widziałem, oni mi opowiadali. I dlatego schodziłem o dziesięć mililitrów na miesiąc, co niby jest ok, ale dla mnie, jak zeszedłem do, do siedemdziesięciu, odbiło się to czkawką, nie było ok. Było to za dużo. Także zaczynam wszystko od, od początku. Yy, Przeszedłem z metadonu na mm, lewometadon. Jest podobno yy, zdrowszy, znaczy nie szkodzi tak bardzo jak metadon. No i jestem teraz na sześćdziesięciu, przepraszam, siedemdziesięciu, nie, na siedem mililitrów mam w strzykawce, to jest, yy, dobra, nieważne, później wam powiem. W każdym razie mm, wszystko od początku, schodzę dalej. Będę wam e, opisywał, jak to wygląda, co się ze mną dzieje i tak dalej. Jest to bardzo, bardzo ciężkie. Jak rozmawiałem ze swoim kuratorem, no to ona powiedziała, że nie zna żadnej osoby, która zeszła z tego, tak, będąc tak długo na y, metadonie. Ja wam powiem, to co mówi lekarz, to co mówią na programach i tak dalej, to też jest biznes. Lekarz jest zatrudniony mm, i tam ma być obrót, tak? Mają być ludzie, mają przychodzić, mają pić ten metadon. Pomagają oczywiście, ale samemu trzeba poczytać, porozmawiać z normalnymi ludźmi, którzy chcą pomóc, którzy powiedzą prawdę, a nie mm, głupoty będą opowiadali. Jacy to oni nie są i co go oni to nie zrobili. Także zrobię też odcinek jeden yy, o metadonie i, i jak być najdłużej na nim, ile czasu można być najdłużej, żeby nie było komplikacji. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się.